Pierwsza Wielkopolska, a czternasta Dywizja Piechoty w składzie czwartej Armii Uderzeniowej, przy której przebywał komendant Piłsudski, nocą na szesnastego sierpnia pamiętnego tysiąc dziewięćset dwudziestego roku zajęła po przekroczeniu Wisły w obrębie Dęblina na szosie Irena Ryki swe stanowiska wyjściowe. Zmasowane stoją trzy kolumny. Po prawej stronie pułki piechoty, jeden za drugim. Z lewej nasi piechurzy ocierają się o konie, jaszcze armaty. Dalej, już poza drogą, w polu czyha kawaleria. Między nią a artylerią jest wolne pasmo dla meldunkowych. Bataliony łączności saperów są rozdzielone pomiędzy rzutami. Dywizja ma swoją nieodzowną eskadrę, na razie z zakazem lotów. W pogotowiu jest nasza służba sanitarna. Mamy niezawodne człony zaopatrzeniowe broni, wyżywienia. Jak na okres półtorarocznego istnienia odrodzonej Rzeczpospolitej, nie lada stan bojowy jednej z dywizji wielkopolskich i pomorskiej, której żołnierze mają poza sobą nie tylko powstanie wielkopolskie, ale i walki pod Lwowem, Wilnem, na wschodnich naszych kresach. Cisza nocy udziela się wszystkim, nawet koniom. Taki panuje zgrany spokój. I zgrana panuje już nie tylko wiara, ale i pewność, że nasza będzie wygrana. Znamy jedynie w najogólniejszych kierunkach nasze zadanie. Uderzyć na północ, wzdłuż Wisły, na Garwolin, Mińsk Mazowiecki, Ostrów Mazowiecka, Łomża, Kolno. Jesteśmy gotowi do tego ponad dwustukilometrowego marszu bojowego, sięgającego po granice Prus Wschodnich. Mamy nie lada wprawę dopiero co zakończonych marszów z nad Berezyny. Dywizja odpoczywała pod Dęblinem trzy doby. Choć tego niekoniecznie potrzebowała, bowiem prócz pierwszych dni odskoczenia z linii Berezyny forsownymi marszami, skutkiem opóźnionego poinformowania dywizji o ofensywach bolszewickich na północy i południu, Czternasta Dywizja owe pięćset kilometrów w prostej linii Berezyna-Wisła przebyła w największym porządku, a próby bolszewików niepokojenia nas kończyły się dla nich z reguły sromotnie. Tak dalece, że w nasze ręce wpadali nie tylko sowieccy jeńcy, ale przede wszystkim uzbrojenie, liczne ciężkie karabiny maszynowe i to w takiej ilości, że w pięćdziesiątym piątym Pułku Piechoty każda, w tym i moja druga kompania, posiadała ukrywane przez nas sowieckie C K M. Tak po zęby uzbrojeni przekraczaliśmy Wisłę pod Dęblinem na nakazany postój trzydniowy, zasłużony, ale, jak wspomniałem, niekonieczny. Ale dla całości czwartej Armii ów odpoczynek miał niewątpliwie poważne znaczenie. Wypoczęci wyczekiwaliśmy chwili ruszenia na bolszewików. I tak stanęliśmy we wspomnianej masie w największym napięciu. Krótko po północy na wschodnim horyzoncie zaczęła się ukazywać cała gama pasm pastelowych kolorów. W końcu anonsował się poranek. Coraz wyraźniej zaczęły się zarysowywać najpierw kontury kolumn, potem ludzi, koni, armat. Nadeszła wreszcie oczekiwana czwarta godzina. Czas ruszenia czwartej armii. Kompania moja należała do czołowego rzutu czternastej Dywizji. Niezapomniany został dla mnie ów poranek, toć mieliśmy nie tylko wpaść bolszewikom pod Warszawą na plecy, ale i odciąć odwrót tym ich masom, które zapędziły się pod Włocławek, pod Toruń. Gdy ruszyliśmy pod okiem dowódcy dywizji, generała Daniela Konarzewskiego, zachowując możliwą ciszę, trafiliśmy na razie w pustkę, wobec czego dla wygrania na czasie nie schodziliśmy z głównej szosy, a nasze boczne ubezpieczenia, nie mogące w takich warunkach nadążyć, ściągnęliśmy do głównej kolumny. W końcu straż przednią wsadziliśmy na wozy i tak skokami połykaliśmy teren naszego błyskawicznego natarcia. Pustka, brak kontaktu z nieprzyjacielem zaczęły nas niepokoić, tym bardziej, że i od wschodniej, szesnastej Pomorskiej Dywizji, maszerującej na Żelechów, również nie dochodziły odgłosy walk. Nagle stanęliśmy jak wryci. Za Garwolinem, na obszernej polanie leśnej, leżącej po lewej, zachodniej stronie naszej szosy, stała na stanowiskach sowiecka bateria polowa z działami skierowanymi ku południowi, a zatem kierunek, z którego nadchodziliśmy. Ale żadnych śladów ubezpieczeń. Przy tak ważnym szlaku jak nasza szosa brak było jakiejkolwiek placówki bolszewickiej. Czyżby tak dalece pewni byli swego zwycięstwa? Widzę przez lornetę, że sowieciarze kręcą się wśród armat, wiaszczy, jakby nigdy nic.
Nie było chwili do stracenia. Kompania moja odskoczyła z miejsca w lewo w las, otaczający polanę po pozostałych trzech stronach. Mieliśmy zatem korzystne warunki podejścia. Wzmocniony oddział plutonowego Józefa Nawrota skierowałem lasem półkolem tak, by mógł z zachodniego skrzydła uderzyć na stanowisko baterii. Doświadczony wojak wiedział, że wszystko zależy od ciszy i pośpiechu. Jego uderzenie miało być sygnałem poderwania reszty kompanii rozwiniętej w lesie frontalnie przed baterią. Wydałem rozkaz, możliwie bez strzału. Pluton Nawrota dawno już skrył się w lesie. Drugi, kaprala Stanisława Krawczyka, podpełzał nieomal pod samą jego krawędź. Pluton ten dzielił jakieś trzysta metrów od baterii. Tam nadal krzątali się beztrosko bolszewicy. Nagle ciszę przerwał niesamowity wrzask i natychmiastowe wtórowanie hurra plutonu Krawczyka. Bolszewicy zdębieli, próbują ucieczki. Nie mieli czasu na chwycenie za rzadko prawdopodobnie przez nich używaną ręczną broń. Nie padł i z naszej strony strzał. Bateria była już w naszych rękach. Zdobyczą zajęły się dalsze rzuty, czekające na szosie. Kompania tej walki z partaczami nie zaliczała do wyczynu bojowego. Ważniejsza od likwidacji baterii była pewność, że wkraczamy w strefę sowieckich wojsk otaczających Warszawę. Podciągnięto nas wozami do czoła kolumny, której spieszno było kontynuować marsz. Znaleźliśmy się na niedawnych pobojowiskach walk odwrotowych naszych jednostek, które cofały się na przedmoście stolicy. Natrafiliśmy na zwłoki bestialsko pomordowanych naszych rannych, z odciętymi kończynami, wykłutymi oczyma. Wrażenie było tak wstrząsające, że trudno się dziwić żądzy odwetu, jaka opanowała wszystkich. Ale nie było czasu na wzruszenia. Próżnia na tyłach frontu sowieckiego, przez którą pędziliśmy ku północy, zaczęła się zapełniać zrazu mniejszymi, potem coraz to liczniejszymi grupami cofającymi się spod Warszawy ku wschodowi. Z dala poza nimi widać było biegnących jakby ku nam. Przed nami leżał Kołbiel i most na Świdrze. Był to nasz i ich cel. Oni walczyli o życie, rzucali ekwipunek. My mieliśmy w naszych nogach zapewne więcej kilometrów spod Dęblina, jak oni z przyczółka Warszawy. Szła zatem walka o szybkość biegu. Na otwarcie ognia naszego było za daleko. Gdy od czasu do czasu się odwracałem, widziałem, jak kolumna kompanii, nie mogąca z przemęczenia nadążyć za czołowymi rzutami, coraz bardziej się rozciągała. Świadom byłem, że staczamy bój wewnętrzny z resztkami naszych sił.
Podoficerowie samorzutnie wyprzedzali swoje plutony drużyny, by znaleźć się jak najbliżej czoła. W pewnej chwili czułem, że fizyczne wyczerpanie doszło i u mnie samego do granic wytrzymałości. Po prostu zaczęło brakować mi sił. Biegnąc dotąd na czele, zatrzymałem się i mijających mnie, słaniających się podoficerów, odruchowo, ostatnim wysiłkiem waliłem pięścią gdzie popadło, regenerując nie tylko resztki ich, ale i moich własnych sił. I tak już większą grupą dopadliśmy do możliwych stanowisk. Gdy zagrały nasze dwa L K M-y, wśród uciekających powstała panika. Jedni nadal próbowali przebiec most, większość, widząc beznadziejną sytuację, zawracała ku północy. Po obydwu stronach kompanii słychać był ożywiony ogień, ale jedynie z naszej strony. Widocznie bolszewikom i tam na myśl nie przyszło, by się bronić. W końcu teren opustoszał. Pozostali tylko polegli i ranni bolszewicy. Nastała nagła cisza i marzenie, by leżeć, odpoczywać. Podoficerowie mówili mi, i chyba tak było, że gdyby nie moje kułaki, nie potrafiliby przebiec ostatniego, decydującego szmatu drogi. Niespełna dziesięć kilometrów przed nami leżał Mińsk Mazowiecki. Kompania moja miała przywilej jako pierwsza wpaść do miasta. I to nie w byle jakim towarzystwie, bowiem samego dowódcy czwartej armii, generała Skierskiego. Ściskając mą dłoń, mówił, że i od zachodniej strony wkraczają spod Warszawy do Mińska Mazowieckiego oddziały piętnastej Wielkopolskiej Dywizji Piechoty. Entuzjazm ludności nie miał granic. Chłopcy i dziewczęta garnęli się do naszych szeregów, by ulżyć naszym żołnierzom w niesieniu karabinów, pasów amunicyjnych. Zarzucani byliśmy kwiatami, wynoszono żywność. Ale krótko była ta siesta. Nagle wołanie. Bolszewicy idą. I istotnie, bardziej regularne, uzbrojone fale uchodzących z przedpola Warszawy szukały drogi ucieczki na naszym szlaku. Powstała jedyna w swoim rodzaju sytuacja. Gdy moja kompania ich zatrzymywała, doszło do całkiem poważnej wymiany ognia, który jednak prędko po sowieckiej stronie słabł. Okazało się bowiem, że za ich plecami zjawiła się inna, nadchodząca nasza kompania.
Powstało kilka takich przekładańców. W końcu ustała strzelanina we wszystkich kierunkach, gdyż bolszewicy się poddawali. Dziwne, jak małe były straty i u bolszewików, a na szczęście żadnych wśród młodzieży Mińska Mazowieckiego, która mimo mego zakazu kręciła się wśród naszych strzelców, donosząc im amunicję. Taki był spontaniczny odruch ludności i rezultat kilkudniowej okupacji sowieckiej. Warszawa była uwolniona od sowieckich wojsk, ale nas czekało dalsze zadanie. Zablokowanie tych sił sowieckich, które zawierszyły się z biegiem Wisły pod Toruń. Rozpoczęła się faza bardziej znormalizowanego, ale w monotonności bardziej nużącego marszu. Marszu dniem i nocą. Nocą zbliżaliśmy się do Ostrowi Mazowieckiej. Piechurzy, wyczerpani najbardziej, coraz częściej się potykali, ale i jezdni chwiali się w siodłach. Bractwo wpadało na krótko w objęcia Morfeusza. I zdarzył się wypadek chyba jedyny swego rodzaju w ówczesnej kampanii. Gdy nasza zasypiająca kolumna maszerowała, nikt z nas razu nie zwracał uwagi, że w przeciwnym kierunku zaczęła nas mijać inna kolumna. Turkot jej musiał nas uprzytomnić. W każdym razie nagle, jak za różdżką czarodziejską, nasi rzucili się na tajemniczą kolumnę, widocznie jeszcze bardziej zaspaną, dopadając jeźdźców i obsługę sowieckiej artylerii. O walce nie mogło być mowy. Takie było obustronne osłupienie. Ale my byliśmy szybsi. Okazało się, że był to dywizjon ciężkiej artylerii sowieckiej spieszący na oblężenie Warszawy. Podniecenie nasze nie miało granic. Raźniej odtąd było nam maszerować, tym bardziej, że prędko obiegła wiadomość, że zdobyty dywizjon zasilił swymi działami artylerię naszej dywizji. Dobiliśmy według przewidywanego rozkładu czasu do Łomży, Kolna, zamykając na tym odcinku drogi odwrotowe sowieckich sił. Znaczne ich jednostki, znalazłszy się w tej matni, aby uniknąć polskiej niewoli, przekroczyły granice Prus Wschodnich, gdzie musiały, przynajmniej formalnie, złożyć broń i przyjąć warunki internowania. Za nami leżał ponad dwustukilometrowy marsz. Skończył się okres Bitwy Warszawskiej. Wojna trwała nadal. Z nią dalsze marsze. Z powrotem dobrze nam znanym z tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku szlakiem na Stołpce Mińsk Litewski.
Tam zastał nas rozejm, o który prosili pobici na głowę i niezdolni do dalszej walki bolszewicy. Kompania moja skończyła swój szlak bojowy, ale w jej składzie brak było plutonowego Nawrota i kaprala Karawczyka. Zginęli w najkrwawszej walce kompanii pod Mińskiem Litewskim, pod Kojdanowem. Byli to ostatni z tych podoficerów kompanii, którzy w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku wyruszyli na front, by bronić kraju.